W Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego odbyła się prezentacja książki 150 ze 150 tysięcy Zagłada Żydów Przykarpackich jako element etnograficznej i demograficznej katastrofy w Galicji Wschodniej. Prezentację moderował Petro Hawryłyszyn, dyrektor Biblioteki Naukowej Narodowego Uniwersytetu Przykarpackiego im. Wasyla Stefanyka. Autorzy monografii Lubow Sołowka i Swietłana Oryszko opowiedziały uczestnikom i gościom konferencji o swoich badaniach naukowych.
До війни станом на 39 рік.
Przed wojną od 1939 roku w województwie stanisławowskim zarejestrowano ponad 130 tysięcy Żydów. Po wojnie zostało tylko 150. Jest to duża społeczność, która zniknęła z tego obszaru. Myślę, że warto nadal badać ten temat, rozmawiać o tym, jaki wkład społeczność żydowska wniosła w tym czasie w rozwój Stanisławowa.
Великий розділ нашої книги присвячений тому пласту, який ми втратили.
Duża część książki poświęcona jest utraconej przez nas warstwie rozwoju kulturowego, wkładu Żydów galicyjskich w historię świata, literaturę, muzykę, sztukę i architekturę. Historia nie sprowadza się do śmierci. Człowiek umiera dwa razy. Za pierwszym razem dzieje się to fizycznie, a za drugim, kiedy o nim zapominają. Luka w pamięci historycznej pojawia się, gdy zapomina się, czym jest wypełniona ta warstwa. Książka wywołała wielkie zainteresowanie stanisławowiaków i uczestników konferencji.
Na terenach, na których się znajdujemy, ludność narodowości żydowskiej była jednym z kluczowych elementów tożsamości kulturowej. Tak jak we wszystkich tego typu obszarach, które podlegały i okupacji niemieckiej, w ramach akcji zniszczenia ta ludność uległa dezintegracji i praktycznie zniknęła. My poszukujemy w dalszym ciągu śladów tych korzeni, wielokulturowości. Macewy już same nie przemówią. Przemawiają tego typu książki, które są owocem pracy naukowej.
Wkrótce książka ma zostać przetłumaczona na inne języki.
Зокрема, уже працюємо ми, щоб вона переклалася на англійську мову.
Już pracujemy nad tłumaczeniem książki na język angielski. Zgłosił się do nas obywatel Stanów Zjednoczonych, który po przeczytaniu książki znalazł krewnych, którzy zostali pochowani na tych terenach. Książka jest także w muzeum w Tel Awiwie. Skontaktował się z nami obywatel Izraela, który odnalazł zmarłych krewnych i zainicjował za pośrednictwem ambasadora Izraela w Ukrainie tłumaczenie książki na język hebrajski. Pisali do nas także przedstawiciele społeczności żydowskiej z Niemiec. Oni również są zainteresowani książką i chcą ją przetłumaczyć.